Czy warto zjeść kolację w najlepszej restauracji w Warszawie? Mam tutaj na myśli prowadzoną przez Andrea Camastrę i nagrodzoną gwiazdką Michelin restaurację Nuta. Do wyboru mamy jedno z dwóch menu degustacyjnych, Virtuoso, krótsze i Maestro, dłuższe. Mój wybór padł na to drugie i w cenie siedmiuset sześćdziesięciu pięciu złotych dostajemy około szesnastu różnych kompozycji i dwa autorskie koktajle w prezencie. Całe menu bazuje na kuchni polskiej z włoskimi akcentami i azjatyckim twistem. Dzięki temu spróbować można takich dań jak panzerotti, mizeria czy mój ramen. Powiem Wam, że zjadłem tutaj bardzo przemyślane, kreatywne i dopracowane dania, które dały mi nowe doznania smakowe, a rosół, ogórkowa czy brioszka z homarem, no to są arcydzieła. Chociaż to też nie tak, że każde danie całkowicie mnie porwało. Cała kolacja trwała około trzech godzin, a czy można się nią najeść? No totalnie, przyszedłem głodny, a wyszedłem najedzony po brzegi, ale wracam do odpowiedzi na pytanie, czy warto, więc jeżeli kochacie jedzenie, odkrywanie nowych smaków i technik oraz dobry serwis, to jestem zdania, że zdecydowanie tak. Skusilibyście się?